Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i jestem profesjonalnym trenerem karate. Dzisiaj zajmiemy się kopnięciem hiza geri i będziemy sprawdzać jego siłę i skuteczność, rozbijając suporeksy. Dobrze, zaczniemy od ćwiczeń z tarczą. Olek, proszę, trzymaj tarczę. Teraz Olek oprze tarczę trochę o ciało. Pochyli się, ja go złapię w ten sposób. Teraz jeśli łapiemy tutaj za głowę, żeby ściągnąć przeciwnika, a powinniśmy to robić zawsze, kiedy jesteśmy w klinczu, to jest tak. Nigdy nie łapcie w ten sposób, przeplatając palce, w ten sposób, w ten sposób, ok. I druga sprawa, przedramiona powinny tutaj pracować do środka, bo inaczej jak ja trzymam tak bardziej po przyjacielsku Olka, to wyjść dołem jest bardzo łatwo, prawda? Jeśli złapię go tu za podstawę czaszki, spróbuj wyjść dołem, no i go mam, nie muszę się specjalnie tutaj wysilać. Ściągam i będę wykonywał kolano, kopnięcie kolanem w tarczę w ten sposób. Tu zauważcie, że mam dość długą pozycję i pochylony tułów. Od długości tu zależy długość drogi, przez jaką rozpędzam to kopnięcie, więc i jego siła. Zachowuję się tak, jakbym chciał przebić się kolanem przez przeciwnika. Nie kopię od dołu do góry, bo to jest bardzo kiepskie kopnięcie kolanem, tylko trochę do przodu. Bum. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Teraz ja podtrzymam tarczę, złap i kopiesz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok. I zmiana. Zapraszam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok, Mateusz. Dziękuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok, super. I teraz sobie to samo zrobimy bez tarczy.
A z suporeksem. Olek, w ten sposób staniesz. Okej. Przed ciałem. <laughs> Jednak. Zapraszam. Tu pierwszy, złap go za głowę, przymierz parę razy, dłuższa pozycja. I hop. No i bardzo ładnie. I co ciekawe, tak jak pękł ten suporeks, Kacper wybił całą środkową część, ponieważ kopnięcie kolanem jest bardziej takim obuchowym uderzeniem, więc to się zdarza, że nie złamie się na pół, tylko właśnie na trzy części, ale ma za to znaczną siłę. Okej. Zapraszam. Złap go. Pamiętaj, żeby w środek bić. I mocno. Ok. No tu się akurat złamał w pół. Tak to wygląda? To jest trudne? Nie. No, ale bardzo skuteczne.